Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Lotgard, a oto kolejny odcinek zagramy w AC3 ze mną, hehe. Oczywiście dalej gramy Heythamem, a teraz idziemy załatwić Mr. Braddock, nasz kompan broni itp. itp. A tymczasem zobaczymy, co ma do powiedzenia nasza Indianka. Tomahawk, czy jak oni się tam nazywają.
Use the snowstorm to mask your approach. Having second thoughts?
Hardly. But I'll have to approach this carefully.
Go on then. I'll keep watch from here.
Nie wolno ci zabić żadnego strażnika celu. Ha! Na pewno się do niego skorzystam.
I can hide in that cart.
W jakim wozie? O, jest woz. Jak słodko. Podejrzewam, że jest tutaj też jeszcze jakieś inne wejście. Pewnie od tamtej strony, od lewej, na wzgórzu, bo z drugiej strony jest, widzę, że dosyć wysoki mur. No ale okej, skoro mamy jak przejść niezauważonym w ten sposób, to skorzystajmy po prostu z tego sposobu, prawda? Będzie chyba najłatwiej. Tak, czerwone strefy, bla, bla, bla.
What's in the wagon? I need a full inventory.
As you wish. Let's see. 2 barrels of salt, 12 pounds of pork, 10 pounds of beef, 7 dozen eggs, 16 wheels of cheese. None of it French, don't worry. 5 bottles of whiskey, a couple dozen new uniforms, boots, and leather for patching, blankets, a cart of feed for the horses. What else? That's it. That's all there is.
Spoko, w ogóle nie przeszukali wozu, ale okej. Niech im tam będzie. No i tak, będziemy musieli być incognito, tak? Więc to
Those cannons are like to cause trouble. Perhaps I could sabotage them.
na pewno będzie to pewien problem w tej chwili, aby nam się udało zrobić tą misję pod tym <laughs> względem, bo ja to szczerze powiedziawszy nie nadaję się do takich rzeczy, niestety.
General Braddock refused the offer. There will be no truce.
Damn it! Why, George? What reason did he give?
He said a diplomatic solution was no solution at all. That allowing the French to retreat would only delay an inevitable conflict, one in which they now have the upper hand.
There's merit to those words, as much as I hate to admit it. Still, can't he see this is unwise?
It doesn't sit well with me either.
O.
We're far from home with our forces
Mein Gott, co on robi?
I fear Braddock's floodlights may It puts them at
What the fuck? No i gówno. No niestety, muszę ich jakoś inaczej podsłuchać. O, już zaczyna się problem skradanie.
Those cannons Are like to cause trouble.
Tak, działa na pewno. Wiecie co?
Perhaps I could sabotage them.
Mi się wydaje, że zrobię to po swojemu. Po prostu ich zarżnę. Będzie szybciej. No ale gościu. Dobra, zrobimy to z tego miejsca i w ten sposób odblokuję sobie jako taką drogę.
General Braddock refused the offer. There will be no truce.
Damn it! Why, George? What reason did he give?
He said a diplomatic solution was no solution at all. That allowing the French to retreat would only delay an inevitable conflict, one in which they'd now have the upper hand.
There's merit to those words, as much as I hate to admit it. Still, can't he see this is unwise?
It doesn't sit well with me either. We're far from home with our forces divided. Worse, I fear Braddock's bloodlust makes him It puts the men at risk.
Fuck, zaraz mi zwieją z mojego...
I'd rather not be delivering grim news to mothers and widows because the Bulldog wanted to prove a point.
Where is the general now?
Rallying the troops.
And then it's on to Fort Duquesne, I assume?
Eventually. The march north will surely take time. There's a copy of the plans in the command tent should you wish to review them.
Szybciej, szybciej.
At least this will be ended soon.
I tried, John.
I know, my friend. I know.
Fuck, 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 fuck.
That map will surely
Poczekajcie chwilę. I widzimy się z powrotem. Wybaczcie, musiałem odebrać paczkę. Oczywiście poczta jak zwykle chodzi o wybitnej porze.
be of use. I need to find it.
O, no nie! Naprawdę! Nie, nie róbcie mi tego. Przecież... Ach, aż go zarżnę ze złości. Okej. Uff. Jeszcze raz. Tym razem wiem już, jak iść.
Those cannons are like to cause trouble.
No i oczywiście od nowa.
Perhaps I could sabotage them.
Fucking, fucking hell. No tak, oczywiście podsłuchamy oficerów, ale najpierw załatwimy niewygodnego świadka. Z drugiej strony, z tego co widzę, to tędy też by się dało przejść jakoś. Ale w tej chwili załatwię po prostu sobie drugiego tego niewygodnego mojego świadka, którego nie za bardzo mam jak dorwać, bo nie rusza się facet zbytnio z miejsca, z tego co widzę. No właśnie, on lata w tą weftę. Ciekawe, gdybym zrobił w ten sposób, czy będę mógł podnieść ciało. Nie broń, tylko ciało. Fuck, zostaw tą broń, debilu. Weź.
Nie chcę ten, chcę podnieść sobie ciało, aby pozbyć się... Och, tam jest jeszcze jeden, widzę. W dosyć takim świetnym świetle stoi. No ale teraz mam szansę. Dobranoc. Pięknie. Podnieśmy zwłoki i ukryjmy je gdzieś. No, widzę, że niewiele ludzi stacjonuje w tym forcie, tak więc jest luz. Rzućmy je tu, chyba tu już ich nikt nie znajdzie.
Tell me you've good news.
Aha, i zaczynam stąd podsłuchiwanie.
General Braddock refused the offer. There will be no truce.
O, fuck! Gdzie really? Leave me. O nie, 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 nie. Come on! Ah. Naprawdę mam tego dosyć, zaczynam się już denerwować. A, parada faila w moim wykonaniu.
Those cannons are like to cause trouble.
Znowu od początku. Fucking hell.
Perhaps I could sabotage them.
Dobra, spróbujmy zrobić to tak, jak chcę. Misja, czyli zostać w
Good news.
General Braddock refused the offer.
podsłuchu.
There will be no truce.
No niech to się zacznie ruszać.
What reason did he give?
He said a diplomatic solution was no solution at all. That allowing the French to retreat would only delay an inevitable conflict, one in which they'd now have the upper hand.
Aha, oni się tu wymienią. Nie będzie go.
There's merit to those words, as much as I hate to admit it. Still, can't he see this is unwise?
It doesn't sit well with me either. We're far from home with our forces divided. Worse, I fear Braddock's bloodlust makes him careless. It puts the men at risk. I'd rather not be delivering grim news to mothers and widows because the Bulldog wanted to prove a point.
Where is the general now?
Rallying the troops.
And then it's on to Fort Duquesne, I assume?
Eventually, the march north will surely take time.
Teraz przejdźmy tu. Szybko, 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 szybko.
There's a copy of the plans in the command tent should you wish to review them.
Szybko, bo tracimy już połączenie.
At least this will be ended soon.
I tried.
Fuck.
I know, my I know.
No, come on! Gościu.
That map will surely be of use.
Dobrze, udało się.
I need to find it.
Uff. Całe szczęście. Udało nam się chociaż posłuchać tą rozmowę nieszczęsną. Więc teraz sobie zabiję pana. Tak, kradzież, dokładnie. <laughs> Nie wyjść na stół. Chciałem tylko... Ale to nie jest koniec mojej misji. Ponieważ chcę jeszcze zasabotować kanonady nasze, które tutaj są.
Tak więc szybko to zrobimy. No, mam nadzieję, że przynajmniej w miarę szybko uda mi się to zrobić. A, trzeba przytrzymać, ok. Ok, pierwsze zrobione. A, problem będzie z tamtym posterunkiem w tej chwili. Ponieważ jest tutaj kilku przeciwników, których nie ukrywam, że przydałoby się w takim razie pokonać. Ach, jako że jest ich tutaj dwóch, to może zostawimy ich i zejdziemy na dół. Dobrze. Bardzo dobrze się udało zrobić to. Teraz tylko zobaczymy, czy tamtych dwóch nie będzie mnie widzieć stamtąd przypadkiem. Nie, nie widzą mnie. Bardzo dobrze. Tak więc teraz musimy już tylko uciec z fortecy. Co pewnie nie będzie zadaniem łatwym, jak dla mnie. Chyba że przypadkiem... Ach, ten facet już tu idzie, widzę go. Z powrotem ten gostek tutaj mnie denerwować będzie. Więc pozbądźmy się niewygodnego świadka. I spróbujemy uciec górą. Zobaczmy, czy może tędy jakoś uda się zwiać. Nie, nie widzę takiego wyjścia. Nie, nie da się po tym wejść. Tak jak myślałem. Więc zostaje nam... O fuck, jest ich tutaj troszkę. A co wy na to, abyśmy zrobili to w ten sposób i się schowali? O, wow, nie zabiłem żadnego. No i w nogi. Nieważne, worth it. Jeszcze sobie przeładował oczywiście broń, mam nadzieję. Wyszło zacnie. Pomimo kilku faili, ale wyszło zacnie.
What news?
Braddock has left to rally his troops. They're marching on Fort Duquesne. It'll be a while yet till they're ready, which gives us time to form a plan.
No need. We will ambush him here near the river. Go and gather your allies. I will do the same. I will send word when it is time to strike.
Czyli już widzę, że skończyliśmy misję, tak? Niestety nie za bardzo mi się to udało. No okej, zobaczmy w takim razie, gdzie jest... Czy da się jeszcze podróżować? Nie da się, of course. W takim razie wezwijmy konia, gdyż no daleko troszkę będę musiał iść. A wiadomo, że na koniu o wiele szybciej będę się przemieszczał niż piechotą. O, widzicie. Aha, wytrzymałość konia też jest jakaś uzależniona. Niestety... No nie mów, że nie przejdziesz przez rzekę, no ja pierdolę. Może tędy. Nie, nie przejdziesz. Zrobisz mi to, wiadomo. Dobrze, w takim razie sam popłynę i wezwę konia z powrotem jeszcze raz. Musimy troszkę się oddalić. Przynajmniej tak mi się wydaje. No i dobrze, przyzwijmy go jeszcze raz. Aha, dobrze, nadal nam pokazuje tam konia. O, jest już obok. Nie mówcie, że tu jest druga rzeka, proszę, bo nie pamiętam. Jeżeli mamy... No, of course. I przez tą też pewnie nie przejdziesz. I ja pierdolę, co? No, ale nie wsiadaj na niego Heytham. Nie, nie tak cię uczyłem. No. Proszę już przejść po tym na spokojnie. O, i widzicie, teren łowiecki Concord. Udało nam się odkryć nowy teren łowiecki. Dobra, widzę już misję, więc nawet nie będę wzywał konia, bo to nie ma sensu zbytnio. Chociaż jest to jeszcze dobra. Jeszcze mały kawałeczek to został. Już dobra, przebiegniemy się piechotą, gdyż nie chce mi się już wzywać tego konia. Właśnie, jeżeli wiecie, napiszcie mi w komentarzach, jak szybciej wybierać konia, bo nie lubię przechodzić przez cały nieszczęsny interfejs, aby wybrać go. Jeżeli znacie jakiś szybszy sposób, to z miłą chęcią. Trzymaj RT i A lub A. No to dobra, no to ja już tak przytrzymuję, no i co, gówno mi to daje. No cóż. Dobra, jest chyba domostwo, tak, do którego mamy się udać.
O, oczywiście 5 miesięcy minęło aż.
The cold, cold ground.
Hard at work, I see.
How did you...
It is time. We've set up camp to the north. Meet me there.
Gentlemen, let us away.
First it was too cold. Now it's too goddamn hot.
<laughs> Temu zawsze przeszkadza.
And humid too. It's a right swamp, I tell you.
O, nie da się przyspieszyć, szkoda.
To say nothing of the mosquitoes.
Warm weather and bugs are soon to be the least of our worries.
<laughs> Cały Heytham zawsze będzie gadał tak.
What? You mean the bulldog? Huh, please. We'll be in that one's beef soon enough and on to the next.
Where's your boy Lee gone off to?
Return to finish out his service under Braddock.
I imagine the Bulldog's none too pleased after the stunt we pulled.
Lee's to spin a tale of my incompetence and beg forgiveness. He is away with words, especially when it comes to flattery. I expect he'll be welcomed back with open arms.
Which would give us a man inside.
Precisely.
Unless you've underestimated our...
I see you've been busy.
All these men are from many different tribes, united in their desire to see Braddock sent away. The Abenaki, the Lenape, the Shawnee.
And you? Who do you stand for?
Myself.
What would you have me do?
Will you help the others to prepare? Follow!
They come.
Everything all right, sir?
Just savoring the moment. No doubt, many wonder why it is we've pushed so far west. These are wild lands as yet untamed and unsettled. But it shall not always be so. In time, our holdings will no longer suffice. And that day is closer than you think. We must ensure our people have ample room to grow and further prosper, which means we need more land. The French understand this and endeavor to prevent such growth. They skirt around our territory, erecting forts and forging alliances, awaiting the day they might strangle us with the noose they've built. This must not come to pass. We must sever the cord and send them back. This is why we ride, to offer them one last chance. The French will leave, or they will die.
Now's the time to strike.
Wait. To scatter the expedition is not enough. We must ensure that Braddock falls, else he's sure to try again. I'll disguise myself as one of his own and make my way to his side. Your ambush will provide the perfect cover for me to deliver the killing blow.
No, tak jak widzicie, mamy oczyścić obóz zwiadowczy i dostać się w pobliże Bradocka. Niestety na tym skończę dzisiejszy odcinek. Och Jezus, jaki ja jestem niedobry, tak wiem. Tak więc trzymajcie się i na razie.